Camilla zona króla Karola trzeciego sprzyja Rose rzekomej kochance Williama, co na to Kate? Brytyjskie media wciąż dyskutują o napięciach między Camilla Parker Bowles a Kate Middleton. Dwie najważniejsze obecnie kobiety w rodzinie królewskiej poróznila Rose Hanbury. Kryzys między nimi wynika z faktu, że Kate pragnie unikać Rose, zaś królowa Camilla darzy ja sympatia i nie ma nic przeciwko jej obecności na różnego rodzaju uroczystościach. Z kolei plotki o romansie Williama traktuje dość normalnie. Punktem kulminacyjnym tego konfliktu może okazać się koronacja króla Karola i Rose Hanbury uważana jest za kochankę księcia Williama. Choć nigdy nie udowodniono, jaka naprawdę relacja laczyja z mężem Kate Middleton, to Rose od jakiegoś czasu nie pokazuje się w otoczeniu royalsów. Jak gdyby została przez nich wykluczona. A trzeba zauważyć, że jest dość ważna osoba ze względu na swoje małżeństwo. Mężem Rose Hanbury jest David Rocksavage, siódmy markiz Cholmondeley, członek Izby Lordów i Lord Szambelan. Zatem osoba na dość prestiżowym stanowisku. Brytyjskie media uważają, że koronacja króla Karola będzie dla Kate Middleton bardzo trudnym momentem. David Rocksavage z racji pełnienia funkcji szambelana odegra w niej kluczową rolę. Jego zadaniem będzie nalożenie korony na głowę króla Karola i zatem na koronacji obecna będzie także Rose Hanbury i to ona skupi na sobie uwagę. Choć o rzekomym romansie księcia Williama z Rose Hanbury mówi się już od kilku lat. Wciąż nie ma niezbitych dowodów na to, że męża księżnej Kate Middleton z markiza Cholmondeley rzeczywiście leczyło coś więcej. Niektórzy eksperci zajmujący się royalsami twierdzą jednak, że z dużym prawdopodobieństwem syn króla Karola trzeciego zdradza jednak żonę z trzydzieści osiem latka. Świadczy o tym może choćby fakt, że przeprowadzka księżęcej pary do Adelaide Cottage w Berkshire mogła mieć związek z Rose Hanbury.